Soczę se tym barka, to nie żadna warka, tylko polskie nuty. Wbijaj na Discorda, tam jest Legion Tymsona. Rozwalimy te kompy! Soczę se tym barka, to nie żadna warka. Dzień dobry ziomeczki, tu wasz... Nie no, nie będę krzyczał. Zaraz wrócę.
Ri!
Dzień dobry, zamknę drzwi pierw. Witam was serdecznie na kolejnym odcinku, który nagrywam z rzędu, bo jestem leniwym.
Leniem!
To jest Stefan. Powitajcie go. Dzisiaj trochę inne oświetlenie, bo zmieniłem sobie na LEDy i jest zajebiście. Teraz tu wejdzie Julka. Oczywiście na poprzednim odcinku narzekałem, że mi się odbijało laktozą, a piłem mleko bez laktozy, więc...
Bez laktozy. Where's the point?
Ale na sam początek musimy się napić. Dzisiejszy film będzie o wiele lżejszy, bo jak się okazuje, ktoś przerobił piosenkę parę dni temu. To gówno, które było o nazwie Ekiepa.
Ekiepa.
Prawdopodobnie chodzi o... A zresztą zobaczycie zaraz. Na początku zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę i zapraszam was na mojego Discorda Legioniści Tymsona, gdzie mam do was czasami pytania, informuję was o filmach i o tym, co będzie się działo na danym filmie i też wy możecie sobie w jakiś sposób ingerować dzięki temu mój kanał, bo komentarze czytam, ale na Discordzie mam jakby lepszy z wami kontakt, no bo to jest Discord, czat, co nie? Dobra.
A komentarzu...
Łyk mleka. Niestety nie, ze względu na to, że cały budżet przestrałem, kurde, na poprzedni odcinek, pijemy dalej mleko. Nie stać mnie na monsterka, za biedny jestem, tak wiem, 6-7 złotych cię nie stać, biedaku, tak. Dlatego piję mleko. A więc, żeby już nie przedłużać z moim zajebistym, głośnym intro, które używam tylko i wyłącznie na streamach, będę was dzisiaj przerażał.
Ile to?
Witam was z powrotem w moim biednym jak moje kapcie nakładce OBS.
Jak ty?
Oczywiście postaram się zrobić nowe studio. Odnowimy je tutaj troszkę. Zobaczycie z czasem, o co chodzi. Dzisiaj oglądamy sobie youtubera, którego kurczę oglądam od x lat. No, bardzo fajny mamy nagrywa i to jest jego przeróbka piosenki z zeszłego odcinka. Jest ona o wiele krótsza, więc nie przemęczymy się tutaj za bardzo, ale pośmiejemy się przede wszystkim.
5 razy krótsze prawie, że...
To jest ten
Ekiepa.
Ekiepa. Feat Kacper Ritz, twórcą jest Enigma. Parodia Ekipa.
No bo ten Ritz to jest taki...
Śmieszek.
Śmieszek, nie zna się na muzyce, tak jak...
Nie znam się, nie mam smaku muzycznego, ale dobra. O! Patrz, tu jest ten słynny... Nie, bo ja się trochę cykam. Sprzed 12 lat. Beka. W sumie. Czekaj, bo ściszę to, bo zaraz się będzie darło.
I oni to tworzyli sami
Poczekaj, poczekaj, ja muszę podpiąć wyższą klawiaturę, bo nie będę się schylał jak debil. Skoro mogę wziąć starą klawiaturę z Titanum, to jest kurde, jeśli mieliście w szkole Titanum, to wiedzcie mi, te klawiatury się nigdy nie zajadą. Ta klawiatura ma pewnie... no pewnie tyle co twoja stara.
x lat.
Dobra, zacznijmy. Ogólnie widzę, że tu Kacper Ritz się... Dobra, możemy tu zwiększyć jakoś, bo to raczej nie urwą mi jaj. Bo to jest tak parodia.
I tak on ma demonetyzację.
<laughs> Chłop założył kołdrę na plecy. Ej, te ruchy, dawaj, też się tak ruszamy.
Czekaj.
<laughs> Czekaj, musimy się na... Czekaj, bo nie, okulary trzeba założyć, poczekaj.
2,000 years later.
Całą noc podziwiam olejków smak.
Ej, czy to ten profesjonalny youtuber?
Tak, to jest ten,
To ta profesjonalna piosenka?
Tak, to jest Kacper Ritz Enigma.
O, żeby dał mi to 300 łapek.
To mój lot, Mati, spróbuj wejść bucha.
To wcale nie tak, że znamy kogoś o imieniu Mati, no nie?
Mati, pozdro. Czujesz ten beat? Czekaj, cofnę ci go, cofnę ci go, cofnę ci go. Musimy się do nich dygać tak samo. Weź to, przesuń. Dawaj.
Całą noc podziwiam olejków smak. To mój lot, Mati, spróbuj wejść bucha.
Los. Dwa.
Całą noc podziwiam olejków smak. To mój lot, duże chmury, I just fuck.
Dobra, to jest...
<laughs>
Nie, to jest kicz! Nie!
To jest zajebiste.
Stop it!
To jest, nie, dobra, ściągnijmy tutaj słuchawki. Byku. Może to pierw ocenię tak.
Beat jest spoko.
Powiem tak. Twórcą tego bitu był Enigma. Oczywiście mógł go po prostu ściągnąć od ekipy. Ale Enigma
Bycie oryginalnym jest lepsze.
pokazał, że oryginalność jest zajebista i rozwalił ekipę jednym filmem. Mam nadzieję, że Kacper Ritz udostępni cały kawałek na swoim kanale i będzie można pobrać to na YouTube Music. Non-premium, spirat. Ogólnie Kozak Bluza. <laughs> Kozak Bluza. Zajebiście wyglądasz, Ritzu.
I smell gech.
<laughs> Gech.
<laughs> Gech.
I smell gech.
Why are you gech?
Ale ten, ogólnie propsy dla tego, dla Ritza za to, że to zrobił, że to pocisnął ekipę. Tak porządnie.
Idźmy dalej.
Idźmy dalej.
Jesteśmy w połowie.
Ekipa, całą noc olejkiem zalewam tak.
<laughs> Olejkiem zalewam tan.
Mati, spróbuj ekipa, ej, ekipa, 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 ekipa.
Dobra, <laughs> nie wiem, jak to skomentować, ale to jest złoto. To jest szczerze, moje ziomeczki, złoto i szczerze dzisiaj tak się zajebiście nie bawiłem, odkąd oglądałem ostatnio gówno na internecie. I mam nadzieję, że ekipa więcej takiego cringe'owego będzie wypuszczała gówna, żebym mógł po prostu...
Więcej kontentu.
Będę miał więcej kontentu dzięki wam, dziękuję. Róbcie kontent dla mnie. No w sumie dopóki nie wezmę się... Chociaż nie... Mam prawa cytatu, więc mogą mnie pocałować głęboko w... Wiecie co dalej, nie muszę wam podpowiadać. Twoją starą! Parodia jest zajebista, skończmy może oglądać to po prostu i...
A może stwórzmy własną?
Wieprze pod tym samym blokiem, pytają o dowód, o ogień. Chowam się za samochodem, będę miał pierdol, jak stara się do.
Uff! Chłopie!
Off size large! Tak samo jak Ritz.
Chłopie! Po pierwsze, nie wiem czy... Po pierwsze...
Jakie ty miałeś przeżycie?
Zdemotyzuj... Będę musiał to wyciszyć przez ciebie, bo to jest family friendly content. Po drugie, nie wiem, jak ty by się za samochodem schował. A po trzecie, ty mieszkasz z dziewczyną, więc nie wiem, to chyba ona by cię prędzej udusiła. Ale dobra, uznajmy, że to było tylko i wyłącznie na cele tego odcinka. Znaczy tej piosenki? Traka? Dobra, znajdujemy się.
Tego czegoś.
Dobra, szybko beat, free beats, czekaj, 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 czekaj. Szybko. Czekaj, bo tutaj taki, teraz będę hackerman, co nie?
Hakom.
Patrz, tutaj przejdziemy sobie tak. I teraz wejdę sobie w Google i szybko wygoogluję tutaj jakiś... Tutaj dalej już nie oglądamy, bo już tam jest Free Beats for YouTube Track. Next, czekajcie, zanim go puszczę. Czy jego... Czekaj. The free version of this beat is available for subscribers for profit. This means your YouTuber or some... Dobra, poczekajcie, bo muszę znów się zamienić w rapera. Dobra, zajebiście już wyglądam. Bicik jest, na traczek wbija. Oczywiście teraz uprzedzam, możecie dostać po prostu raka uszu, więc nie podgłaśniajcie tego, nie podgłaśniajcie. No chłop się zesrał za mną, dobra.
Czemu?
Je!
Je.
Je, je, je.
Chwalisz się hajsem na swoim kanale! Potem widzowie duszą mnie za brak gówna w mojej kiermanie!
Nie!
Yeah! Najwięcej subów bija, kiedy nie mam je na trasie. Wolę robić streamy, a nie bawić się z kamerą na twojej starej.
Nie, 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 nie!
Na twojej starej! Mamy noc, mamy dzień, nagrywać będę tak, jak ekipa dusi z ciebie hajs, je.
Hajs.
Tak!
Je.
Nie.
Dobra widzowie, to będzie na tyle dzisiejszego cringe'u i po prostu nie do raka uszu, bo to miało być ten.
Cringe'u. Raka uszu.
Mówiłem, że nie zrobię. Kurde!
A skomentujesz Polo Gang?
Nie, zobaczymy. Oczywiście, podsyłajcie mi filmy, które chcielibyście, żebym ja z Julką podczas sobie sączenia mleka, wiem jak to serio nazwiemy, oceniamy pijąc mleko. Oceniamy wasze, oceniamy...
Oceniamy filmy przesyłane przez was, pijąc mleko bez laktozy.
Nie. Oceniamy mleko popijając, oceniamy filmy, oceniamy mleko!
Oceniamy mleko, pobijając filmami.
O. <laughs> Hej, to nie głupi pomysł. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i jeśli byście chcieli, żeby Polski Tymson wraz z Julką nagrali najgorszy track na tym świecie, to proszę was, zostawcie subskrypcji na 500 subskrypcji, coś pomyślimy, ewentualnie na 1000, jeśli będziecie tacy kochaniutcy. A dzisiaj z wami już kończę, ja się... Kończę.
Kończę.
Ja to może zaraz sobie przejrzę to badziewie, jakie z tego wyszło i jak będę przy tym po prostu umierał od słuchania tego badziewia. I tyle. Jeśli macie filmy, to podsyłajcie do kolejnych tych, na Discorda wbijcie, tam mi to podeślijcie i dziękuję dzisiaj na tyle. Eluwina.
Again, again, again. You better love me again. You better love me again.